Siema widzowie, dzisiaj jestem z kolegą, gram w takiego tajkuna. <laughs> Widzieliście go już na jednym odcinku, który zdobył y, dosyć dużo wyświetleń, jak na mój kanał. No bo aż, y, pra, aż dwieście, chyba dwieście. Jak lataliśmy na górkach. Dzi- y, teraz też... <laughs> No co się śmiejesz? <laughs> Musisz się przywitać z widzami.
No, dzień dobry, widzu.
<laughs> Co ty robisz? Nie, co ty robisz? Dobra, on nie ogarnia jak coś. Raz w życiu był na filmiku tylko. Raz? Teraz drugi raz, czy nie?
Nie, trzeci.
A kto cię nagrywał?
Nie wiem.
<laughs> A...
Co ileś lat temu.
Jak?
No to mnie wtedy brat nagrał.
A, dobra. No gram w takiego tajkuna, nie, nie wiem, chwilę już gramy z dziesięć minut może.
Z piętnaście.
<laughs> No dobra, z piętnaście. Się nie znasz.
Bo ty.
Pamiętaj, żeby nie przeklinać, bo to, bo to usuną mi kanał. No, on zawsze przeklina jak coś.
Cicho.
<laughs> Ej, dobra, weź nam kup, kup nam światła.
Co ty robisz? Jakie światło nie potrzebne?
No, światła na dole, człowieku.
Ale prąd kosztuje mi... Yy...
pięćset, człowieku.
pięćset? I ile?
Ile?
O.
<laughs> Ej, mogę cię bić?
Nie, nic nie zadaję.
<laughs>
Chodź tu zmieszać się rozwalę.
Nie rozwalisz mnie.
W świe...
Macie zostawić lajka i subskrypcję. <laughs> Inaczej was znajdę.
Co?
Tak.
Ej, chłop do nas idzie!
O, to zabij go.
Baba, baba! Ej, dobra, chodź, chodź! Nie przez te kraty się nie da.
Ej, poczekaj. <laughs> Jak się z tym czujesz? <laughs> Dobra, i będzie kolejny odcinek z An...
Mam dziesięć tysięcy.
No dobra, już z Antkiem na tego. Eee, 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 na dworze.
Co ja kupiłem?
Co ty ku...
Ja nie wiem, ja od końca zacząłem. Ja od końca zacząłem.
Ty kupiłeś to za Robuxy?
Nie. Ja to kupiłem.
A. Ile to kosztowało?
Dzie- dziesięć tysięcy. Nie wiem po co pieniądze.
No to ty...
Pieniądze na marne.
No tak, no.
Trzy tysiące to kosztuje, a to pięć.
Pomarańczowy zdobył gór... w wzgórze. Wzgórze pomarańczowy zdobył.
Wzgórze. Wzgórze.
Murzyna, kurn. Kurn powiedziałem, nie powiedziałem kura przez W.
Nyger.
Nie, co? Co?
Ja nie.
Ja nie.
I ta, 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 ta. I ta, da, da, da.
Co? Mu, o, on jest jakiś... <laughs> On jest odklejony. On jest jakiś...
A ty odkiełbasiony.
No ej, ale on serio jest od, odklejony. Co? Szybki przenośnik.
Patrz to!
Nie!
Patrz to! Ja mam jeden sposób na zrobienie czegoś.
A, ej, dobra, to ty jesteś człowieku mądry. A nie, ty jesteś głupi na odwrót.
Patrz to! Patrz to!
Ej, no ja...
Patrz to, jeden guzik.
Dobra, siedem i pół tysiąca muszę zarobić.
Ej, milion. Milion dwadzieścia pięć.
Co?
Nie wiem, coś w ofercie było.
Co? A nie, ty masz...
Coś w ofercie było.
W ofercie.
Dostałem milion.
Dosta- a ja dostałem, kurde, pięć milionów.
A ja tysiąc.
<laughs> Ej, dobra, ja się nie skupiam na nagrywaniu, tylko na gadaniu z tobą. <laughs> Nie wiem, jak coś, to jest mój najlepszy kolega po prostu. Masz lepszego kolegę niż ja?
Nie.
No, czyli jestem... To Sigma.
A.
<coughs> Co ty kurna robisz?
Ej, co jest? Bo patrz to! Wiesz, że to tutaj, nie? Z góry tak będzie leciało, nie? Z samej góry tak będzie leciało tu, nie? To będzie się pomnażać.
Mhm, mhm. Mam to gdzieś. Dobra, ja na dole już tego nie kopię bez sensu. Pięć tysięcy muszę zarobić. Robię jakiś, nie wiem, co ja robię. Dobra, ustawienia. Muzy- muzyka jest tylko w... Czemu ty jesteś taki słaby tutaj? Tu respi ci coś? Ej, bo ci na dole nic nie respi.
Ja.
No tak, musisz sobie kupić za pięć tysięcy tam, żeby ci respiło te, te, te takie, wiesz, te takie kwadraciki.
A co?
A tu!
Jakie kwadraciki?
No te takie żółte kwadraty. Wa-
No to... Co? To piwnicę za czterysta...
mm.
Za czterysta tysięcy? Za czterysta tysięcy!
Ile?
czterysta tysięcy! Ty to kupiłeś?
Nie, nie kupiłem tego.
Patrz!
Ej, ale ja tego nie kupiłem. Gdzie to jest w ogóle?
No tu na dole, nie tu, patrz. Tu idziesz.
No to ja mam...
Jeśli mam, i my mamy ćwierć.
No tak, mam jedną ćwier... ćwiartkę.
Ćwierć?
Ćwiartka.
Ja poproszę piętnaście ćwierćka.
Ja po, proszę piętnaście Januszka.
Nie, bo...
Czyli piwa. Takie powinni stworzyć piwo. Januszek.
Nie, boberka. Boberka.
Dobra, bo lecimy po bociana, kur.
Bo bocian!
<laughs> Bocian!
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 Gdzie bocian?
Nie ma kur... Jest w tej dół.
Ja na jakieś zabezpieczenie dałem pieniądze.
Ale się jaram. <laughs> Ej, dobra, idziemy, idziemy na dwór?
Tak!
<laughs> Dobra, będzie kolejny odcinek <laughs> na dworze. Nara! <laughs>